Kochamy drewno i kochamy to, co z niego robimy. W Leutkirch są to wysoko przetworzone materiały drewnopochodne oraz laminaty wysokociśnieniowe dla meblarstwa, wnętrzarstwa i zastosowań zewnętrznych. Nasze produkty lakierujemy w zależności od zastosowań jedno- lub dwustronnie. W procesie produkcyjnym wykorzystujemy technologię hot coating. Tak powstają innowacyjne, wysokiej jakości powierzchnie z elastyczną i funkcjonalną powłoką poliuretanową. Lakiery akrylowe utwardzane promieniowaniem U V tworzą wielowarstwową powłokę lakierniczą. Dzięki niej produkty charakteryzują się wyjątkową stabilnością obróbki i dużą odpornością. Po nałożeniu powłoki na płyty wiórowe lub płyty M D F powstaje płyta PrimeBoard. Płyta PrimeBoard jest przeznaczona do produkcji wysokiej jakości mebli i zabudów wewnętrznych. Produkt dostępny jest z powierzchnią Extreme High Gloss lub Extreme Matte. W technologii Hot Coating powstają również laminaty Duropal H P L Compact Exterior. Są to wysokiej jakości płyty kompaktowe do zastosowań zewnętrznych. Posiadają wysoką odporność na oddziaływanie promieniowania U V i warunków atmosferycznych. Są łatwe w obróbce i bezproblemowe do utrzymania w czystości dzięki technologii zapobiegającej powstawaniu odcisków palców. Dla uzyskania perfekcyjnej powłoki lakierniczej duża część instalacji hot coating znajduje się w pomieszczeniach o podwyższonych standardach czystości. Obróbka płyty w instalacji o długości stu sześćdziesięciu pięciu metrów trwa około jedenastu minut. Na początku wszystkie krawędzie po stronie lakierowanej płyty są ścinane pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Potem promienniki ciepła na podczerwień nagrzewają powierzchnię, a stacja czyszcząca usuwa z płyty najdrobniejsze zabrudzenia i kurz. Teraz można już nałożyć powłokę poliuretanową, która gwarantuje, że podczas dalszej obróbki płyty, jak na przykład wiercenie, frezowanie i docinanie, nie pojawią się na powierzchni pęknięcia czy odpryski. Na pierwszą warstwę nakładane są kolejne akrylowe powłoki lakiernicze. Te przezroczyste lub zabarwione pigmentem powłoki służą jako wypełnienie lub warstwa ścieralna płyty. Powłoki utwardzane są promieniowaniem U V. Wraz z funkcjonalną powłoką poliuretanową lakiery tworzą wrażenie głębi. To wynik zastosowanej tu technologii. Po utwardzeniu powierzchni płyta trafia do szlifierni. W kilkustopniowym procesie szlifowania drobnoziarnistymi narzędziami szlifierskimi powstaje perfekcyjna, równomierna powierzchnia. Następnie z płyty usuwane są ponownie nawet najmniejsze drobinki kurzu i nakładana jest ostatnia warstwa lakieru Top Coat, tworząc przezroczystą lub zabarwioną pigmentem powierzchnię w wysokim połysku lub głębokim macie. Powłoka Top Coat gwarantuje wyjątkowy wygląd powierzchni zewnętrznej. Laminatom Duropal H P L Compact Exterior nadaje szczególną odporność na działanie promieniowania U V oraz warunków atmosferycznych. W końcowej fazie produkcji płyt PrimeBoard na lakier nakładana jest struktura zewnętrzna Extreme Matte lub Extreme High Gloss, a w przypadku laminatów Duropal H P L Compact Exterior struktura Exterior Matte.
W środowisku beztlenowym odbita dyfuzyjnie wiązka światła otwiera warstwę powłoki topcoat, tworząc matową strukturę odporną na powstawanie śladów palców na powierzchni płyty. Funkcjonalność powierzchni Xtreme High Gloss gwarantuje zastosowanie specjalnych folii impregnacyjnych. Gotowe płyty zabezpieczone folią ochronną składowane są przez około czterdzieści osiem godzin. Po przejściu rygorystycznej kontroli jakości oraz starannym zapakowaniu, płyty PrimeBoard i laminaty Duropal H P L Compact Exterior są transportowane do naszych klientów w Europie i na całym świecie. Oni również kochają drewno i to, co Pfleiderer z niego robi.